Szanowni Państwo, mamy rzeczywiście dzisiaj dyskutować o sprawach ogromnie istotnych, bardzo mocno wpływających na status naszego państwa, ale także na sytuację Polaków. Planowaliśmy tą dyskusję od dawna. Nie jest prawdą, że jest ona próbą odpowiedzi na błazeńskie wystąpienia pewnego ministra, ale nie wiedzieliśmy, że odbędzie się ona w tak szczególnym momencie. W momencie, kiedy posiedzenie Rady Europy zakończyło się decyzjami bardzo daleko idącymi, decyzjami, które mają wpływ na kształt Unii Europejskiej, ale także mają, czy mogą mieć bardzo daleko idący wpływ na sytuację naszego państwa. I proszę pozwolić, że skoncentruję się na uwagach odnoszących się właśnie do tej zupełnie nowej, nie do końca jeszcze zanalizowanej sytuacji. Nie do końca zanalizowanej, niemniej co do głównych swoich zarysów lub głównych wymiarów, jednak jasnej. Obecny rząd podjął decyzję o daleko idących skutkach, decyzję o tym, że Polska ma przystąpić do umowy, której sens jest następujący, sens naszego polskiego punktu widzenia. Mamy oto ograniczyć, i to ograniczyć w bardzo istotnym stopniu naszą suwerenność, i to w tych sprawach, które dla funkcjonowania demokracji są szczególnie ważne. Jeżeli spojrzeć na dzieje europejskiej, co za tym idzie światowej demokracji, to była ona budowana wokół sporu między władcą a jego poddanymi o podatki, o pieniądze. Wokół tego budowano mechanizmy demokratyczne, mechanizmy związane z tym wczesnym parlamentaryzmem, który później dojrzewał, który w ostatecznym rachunku doprowadził do powstania tych form demokracji, które funkcjonują dzisiaj. Otóż właśnie ten obszar ma być dzisiaj poddany szczególnej kontroli, kontroli zewnętrznej wobec poszczególnych państw, kontroli, której charakter nie jest zresztą jeszcze do końca określony, bo umowa nie jest zmianą traktatu, tylko umową dodatkową, wobec tego powstaje pytanie, kto w gruncie rzeczy ma kontrolować.
Więc jeszcze raz tutaj chcę mocno podkreślić, że mamy do czynienia z daleko idącą próbą, bo ciągle to jest jeszcze tylko próba, decyzje ostatecznie nie zapadły, ograniczenia naszej suwerenności i co za tym idzie także ograniczenia naszej demokracji. Nasz status obywateli przy przyjęciu tego rodzaju regulacji będzie statusem znacznie słabszym niż dotychczas. Wpływ naszego głosu, głosu jako wyborców, będzie ograniczony, będzie, można powiedzieć, korygowany przez czynnik zewnętrzny. To po pierwsze. Po drugie, wejście do tej umowy będzie nakładało na nas także obowiązki o charakterze finansowym. Będziemy za znalezienie się w tej nowej, trudnej dzisiaj do określenia, nienazwanej jeszcze w końcu strefie płacić. Będziemy płacić i to będzie opłata, można powiedzieć, suta. Znów nie można jeszcze konkretnie określić, no ale jeśli to ma być 50 miliardów euro w ramach tych 200, które mają być zapewnione dla państw bankrutujących, to nasz udział, gdyby go liczyć na podstawie wielkości kraju, ludności kraju, no musiałby być udziałem bardzo poważnym. Można przypuścić, że oświadczenia Banku Narodowego, które zostały tutaj już złożone, oznaczają, iż podstawą tego płacenia, zasobem, do którego się mamy tutaj odwołać, jest rezerwa dewizowa Banku Narodowego. Te 74 miliardy euro, które w tym zasobie w tej chwili mamy. Otóż dotychczas przyjmowaliśmy zasadę, i to było przyjmowane przez wszystkie rządy, także ten nasz, że ten zasób jest nienaruszalny. Że ten nasz zasób jest nienaruszalny nawet wtedy, jeżeli by chodziło o podjęcie jakichś ważnych z punktu widzenia rozwoju polskiej gospodarki przedsięwzięć. Na przykład wtedy, gdyby chciano do niego sięgnąć dla podjęcia jakichś inwestycji, dla zwiększenia czegoś, co można by określić jako fundusz rozwoju naszego kraju. No, dziś mamy ten zasób naruszyć po to, żeby sfinansować bogatszych od nas. I to znacznie bogatszych od nas. Jest to sytuacja, powiedzmy sobie, w najwyższym stopniu godna zastanowienia.
Jeśli by nie określić tego ostrzej. Dalej mamy, proszę Państwa, kwestię naszego statusu w tej nowej grupie. Tutaj jasności nie ma. Do Eurolandu w tej chwili nie wchodzimy, zresztą do tego jeszcze wrócę, czyli w zasadzie jesteśmy tylko obserwatorem. Tak dotąd to ujmowano. Ostatnio, w ostatnich godzinach pan Lewandowski, komisarz Unii Europejskiej, stwierdził, że jeżeli będziemy płacić, to będziemy mieli głos. Ja nie potrafię Państwu odpowiedzieć, jak to będzie naprawdę, ale wszystko wskazuje na to, że jednak głosu mieć nie będziemy. Czyli krótko mówiąc, mamy wejść do grupy, w której będziemy obserwatorem bez głosu decydującego za ogromną cenę polityczną odnoszącą się do wartości zupełnie fundamentalnych dla naszego bytu narodowego, dla charakteru naszego państwa i dla naszego statusu jako obywateli. No to powiedzmy sobie jest decyzja, która wymaga najgłębszego zastanowienia. Wreszcie, proszę Państwa, jest jeszcze jeden aspekt tej decyzji. Otóż to jest kwestia odnosząca się do naszego przyszłego wejścia do euro. Można zakładać, że zgłoszenie się, swego rodzaju zgłoszenie się, gotowość do obecności w tym nowym tworze jest też zobowiązaniem do szybkiego, czy w każdym razie względnie szybkiego wejścia do strefy euro, czyli przyjęcia tej waluty. Ja nie chcę tutaj odwoływać się do tych bardzo malowniczych porównań, których używają niektórzy ekonomiści, analizując tą sytuację. Już raz się odwołałem do tego płonącego Pałacu Kultury. Bardzo wielu ekonomistów, i to tych o bardzo mocnej pozycji w polskich naukach ekonomicznych, choćby ostatnio na łamach Rzeczypospolitej, chodzi o tą część Rzeczypospolitej, która jest poświęcona kwestiom ekonomicznym, wyraźnie pisze, iż Polska do wejścia do strefy euro jest całkowicie nieprzygotowana, że dla takiego kraju jak nasz oznacza to bardzo daleko idące ekonomiczne zagrożenie. Czyli mamy tutaj kolejną konsekwencję tej zdumiewającej decyzji. No i wreszcie, proszę Państwa, nie można jej rozpatrywać bez uwzględnienia kontekstu. Tego, można powiedzieć, małego kontekstu określonego przez sławetne wystąpienie ministra Sikorskiego w Berlinie, gdzie gotowość do swego rodzaju podporządkowania się Niemcom została sformułowana wprost: bądźcie naszymi przywódcami, no, czyli My się jesteśmy gotowi podporządkować, bo przecież na takiej relacji polega przywództwo, ale także trzeba odwołać się do kontekstu szerszego, który dzisiaj jest opisywany niemalże we wszystkich organach prasy europejskiej, polskiej także, nawet w takich, które mogą uchodzić za euroentuzjastyczne. To jest rozwiązanie, można powiedzieć, niemieckie. Czyli krótko mówiąc, przyjęcie tego rozwiązania oznacza, że status kliencki, który przyjęła Polska pod rządami Donalda Tuska, zostaje ostatecznie potwierdzony i można powiedzieć zinstytucjonalizowany. To nic innego jak tylko stwierdzenie, że Polska jest państwem, no, nawet już nie drugorzędnym, bo w hierarchii statusów państw status kliencki i to kliencki wobec państwa, które supermocarstwem nie jest i być nie może, bo jest po prostu na to dużo za słabe i ekonomicznie, już nie mówiąc o zupełnym braku siły militarnej, to jest status bardzo, ale to bardzo niski. Teraz powstaje wobec tego pytanie, czym kierują się ci, którzy tego rodzaju decyzje podejmują. Otóż próba racjonalizacji tych decyzji jest w moim przekonaniu możliwa tylko wtedy, jeżeli odwołamy się do interesów czysto osobistych, jeżeli odwołamy się do jakiejś perspektywy osobistych karier, osobistych awansów w ramach Unii Europejskiej, bo żadne rozumowanie, które odnosi się do interesu narodowego, tego rodzaju decyzji usprawiedliwić czy w jakikolwiek sposób uzasadnić nie może. I to jest, proszę Państwa, to, co określa wymiary chwili, w której się znajdujemy i w której podejmujemy tą bardzo ważną dla Polski dyskusję. To jest sytuacja, której określenie jako niepokojąca jest łagodne. I to jest jednocześnie sytuacja, która ma swój wymiar konstytucyjny. Będą tutaj mówili o tym inni, ale chcę powiedzieć bardzo jasno. Nie ma żadnej możliwości przyjęcia tego rodzaju rozwiązań niż tylko poprzez zastosowanie artykułu 92 Konstytucji, a więc poprzez odwołanie się do większości 2/3 parlamentu.
I tych 2/3 w polskim parlamencie nie ma. Ja oczywiście z łatwością mogę odtworzyć próbę kolejnej socjotechnicznej gry, która będzie prowadzona przez rządzących po to, żeby ich niepowodzenia, ich skrajne niedołęstwo, ich nieumiejętność rządzenia krajem zrzucić niejako na innych na zasadzie nie zgodziliście się na tego rodzaju rozwiązania, to teraz macie. Ale chcę też powiedzieć, że z całą pewnością Prawo i Sprawiedliwość nie da się w ten sposób szantażować. My tego rodzaju rozwiązań nie przyjmiemy i nie będziemy ich traktowali jako obowiązujące, jeżeli nie zostaną przyjęte w odpowiedniej procedurze. To znaczy, jeśli przyjdzie czas, a wierzę, że przyjdzie, kiedy przyjmiemy władzę, to jeśli te rozwiązania zostaną przyjęte w procedurze innej niż artykułu 92 Konstytucji, niż tej, która określony jest przez artykuł 92 Konstytucji, to będziemy je traktowali na zasadzie non est. Dziękuję.